W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób możesz tworzyć koła zębate we FreeCAD. Ja nazywam się Damian Lewczuk i zajmuję się szkoleniami z zakresu obsługi oprogramowania C A D C A M. Zapraszam Cię na moją stronę akademia cad cam kropka p l, gdzie znajdziesz dostępne szkolenia, między innymi szkolenie z modelowania we FreeCAD. I przypominam, że FreeCAD jest w pełni darmowym systemem C A D trzy D, który możesz wykorzystywać zarówno hobbystycznie, jak i komercyjnie. Możesz po prostu zainstalować FreeCAD na dowolnej liczbie komputerów i każdy pracownik może z tego systemu korzystać, a co więcej, FreeCAD pozwala na zapisywanie plików w formacie STEP, co pozwala na łatwą wymianę danych z innymi systemami C A D trzy D. I ok, przejdźmy teraz do lekcji. Wybierz przestrzeń pracy Part Design, wybierz utwórz nowy, tworzymy nowy plik. I tak, FreeCAD ma narzędzie ułatwiające tworzenie kół zębatych. Znajduje się ono w menu Projekt części, przekładnia ewolwentowa. Następnie określamy parametry ewolwenty, klikamy OK i w tym momencie został utworzony szkic koła zębatego. Jednak zwróćmy uwagę jeszcze na to, co znajduje się w zakładce Model. Teraz jeżeli zechcemy utworzyć wyciągnięcie tego szkicu, to pojawi się informacja, że wymagana jest aktywna zawartość. To, co robiliśmy w przypadku części wielobryłowych, to chcąc otrzymać kolejną bryłę w jednym projekcie, tworzyliśmy właśnie nową zawartość. I w przypadku tworzenia standardowego szkicu taka zawartość tworzy się automatycznie. W tym przypadku, jeżeli korzystamy właśnie z tego narzędzia do tworzenia zarysu koła zębatego, taka zawartość nie została utworzona, więc najpierw należy utworzyć taką zawartość, a następnie w tej zawartości utworzyć szkic ewolwenty. Jednak tutaj w tym momencie, jak ten szkic był zaznaczony, to ta ewolwenta została przeniesiona do tej zawartości i w tym momencie możemy dodać wyciągnięcie tego szkicu. Jednak jeżeli by się okazało, że ta ewolwenta nie zostanie przeniesiona do zawartości, czyli utworzyłem nową zawartość bez zaznaczonego tego szkicu, to po prostu możemy metodą przeciągnij i upuść przeciągnąć zarys tej ewolwenty do naszej zawartości i teraz możemy wykonać wyciągnięcie tego szkicu. I ok, jak widzisz, w bardzo łatwy sposób możemy takie koła zębate we FreeCAD tworzyć. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz to koło zębate w jakiś sposób zedytować, dodać tutaj jakieś otwory, to jest to zwykły model, na podstawie którego możesz tworzyć kolejne szkice i kolejne operacje edycji bryły. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu FreeCAD podstawy modelowania trzy D, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu.